szóstego grudnia w Galerii Sztuki Współczesnej B W A Sokół odbyło się otwarcie wystawy W poszukiwaniu ukrytego ładu. Jest to zbiór pejzaży i abstrakcji autorstwa Krzysztofa Klimka. Krzysztof Klimek to krakowski artysta, absolwent Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie. Na swoim koncie ma znaczny dorobek własnych dzieł i wkładu w polskie malarstwo.
Pierwsze, co mogę powiedzieć, jestem bardzo zaskoczony na plus tą aranżacją wystawy, nad którą, nad którą nie miałem żadnej kontroli, więc wielkie dzięki panu profesorowi Andrzejowi Szarkowi, bo to on, on śmiało te rzeczy trudne, można powiedzieć, do, do pogodzenia, czyli abstrakcje i widoki z natury, które są malowane rzeczywiście, rzeczywiście w naturze, że on to połączył w jakiś sposób, że tego się nie, czuje się tą taką nierozłączność tego, tych dwóch nurtów, które można powiedzieć dla pewnych osób może być, mogą być kłopotliwe.
W trakcie otwarcia odbyło się również kameralne spotkanie i rozmowa z artystą oraz członkami Rady Programowej w postaci profesora Andrzeja Szarka, profesora Jerzego Fobera i doktora habilitowanego Dariusza Jurusia.
Nie jest tajemnicą, że Krzysztof Klimek należy do najwybitniejszych polskich e, malarzy, zajmujących się zarówno e, malarstwem figuratywnym, jak i e, abstrakcją. Przede wszystkim na wystawie tej dokonało się bardzo duże odkrycie wystawiennicze i ujawniło się nowe spojrzenie na twórczość. Także wielkie gratulacje nie tylko dla artysty, ale także do profesora Andrzeja Szarka, który wydobył nieoczywiste aspekty ze współdziałania malarstwa pejzażowego i malarstwa abstrakcyjnego, które się znakomicie dopełniają.
Różnorodność zaprezentowanych dzieł, od bliskich realizmowi pejzaży przez abstrakcyjne obrazy, przykuwały na długie minuty wzrok zebranych gości. Wystawę możecie oglądać do dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Galerii Sztuki Współczesnej B W A Sokół.